Jesteśmy w Przesiece, w sercu Karkonoszy. To tu właśnie podczas Enduro MTB Series by Kelis. Zawodnicy z całej Polski nie tylko, bo również z Czeski i Słowacji, mogą poznać czym jest prawdziwe enduro w formacie on-site. This Where we've been tonight, There's the sun moves across you, standing in a half light. half light, we go home. What we felt tonight, in a half light. Sieka Enduro MTB Series Bike Elite 2016 to 4 OSy, ponad 240 uczestników z całej Polski, masę potu, może i nawet łez, ale cały czas uśmiechy na twarzy i pełna zabawa w gronie znajomych, a przede wszystkim na rowerze. we are gonna feel us shine As the dawn breaks The world wakes. To catch you in my eye. Nothing can touch Where we've been tonight There's the sun moves Across you Standing in a half-light a half-light We go home What we felt tonight in a half light Jeśli podoba Wam się rywalizacja w Formule Onsite, już teraz zapraszam do Waligrodu Bieszczady po raz pierwszy zawody Enduro, 8 października tego roku.